Jeśli masz chociaż odrobinę takiej miłości, tej miłości bezwarunkowej, która jest gotowa oddawać swoje życie, darować siebie, by być darem, błogosławieństwem dla drugiej osoby, tak by ona mogła dojrzewać, by mogła mieć życie, no to Ci gratuluję, dlatego że to też da owoce, przyniesie plon w Twoim życiu. Tak jak to ziarno pszenicy, tak Ty będziesz doświadczał tego, że życia wiecznego, które się nie kończy. Po pobycie 40 lat na pustyni Izrael wyrusza, żeby zdobyć ziemię obiecaną. Ale lud, który myśli, że to już, zaraz, przeżywa bardzo trudny czas. I w pewnym momencie ta kruchość pustyni jest taka jak nigdy. Więc zaczynają szemrać przeciwko Bogu i Mojżeszowi, mówić, ale po co cała ta historia? Ona jakoś nie służy nam. Zginiemy tu na pustyni. I kiedy mimo tego całego okresu, tej historii, którą Bóg z nimi przeszedł, czyniąc wiele cudów, wątpią, zaczynają nie tylko już wątpić, ale nawet szemrać przeciwko Mojżeszowi i przeciwko Bogu. Wtedy Bóg pozwala, że trafiają jakieś kłębowiska jadowitych wężów, których tam na pustyni jest kilkanaście gatunków. Niektóre są bardzo interesujące, takie rogate i tak dalej. I wtedy te małe węże zaczynają kąsać po prostu ludzi na śmierć. Wtedy ludzie rozumieją, że ich grzech ściągnął tą śmierć, że ten jad węża, który teraz płynie w ich żyłach, to jest konsekwencja ich grzechu. Przychodzą do Mojżesza i mówią: zgrzeszyliśmy, zrób coś. I Mojżesz wtedy modli się do Boga, a Bóg mówi: zrób takiego węża z miedzi, z brązu i umieść go na wysokim palu. I wtedy każdy ukąszony, który uwierzy, który przyjdzie, żeby popatrzeć na tego węża z wiarą, będzie miał życie. I tak się dzieje.
Rzeczywiście każdy, kto uznał, że ten wąż zesłany od Boga stanowi rozwiązanie jego problemu śmierci, zostaje uzdrowiony. No tutaj jedna dygresja taka, powiedzmy sobie, z zakresu kultury ogólnej. Nie wiem, czy wiecie, ale rzeczywiście ten wąż był bardzo popularny na Bliskim Wschodzie. Do dzisiaj na przykład archeolodzy znajdują w Dolinie Arawy, tam gdzie miała miejsce ta historia, ludzi pochowanych wiele lat temu, no bo to już prawie 3,5 tysiąca lat temu, którzy byli pochowani z takimi małymi miedzianymi wężami z pozłacaną głową, jakby takim amuletem. Mało tego, ten wąż z brązu, którego Mojżesz wtedy utworzył, towarzyszył później Izraelowi na pustyni i po wejściu do ziemi obiecanej został umieszczony w sanktuarium i przez 700 lat Izrael czcił go w pewnych okresach niemalże jak Boga. Dlatego historia Nehusztana, tego węża z miedzi, kończy się, że Ezechiasz, jeden z królów, bardzo pobożny król, niszczy tego węża, żeby Izrael nie oddawał mu czci idolatrycznej. Tym niemniej ta cała historia była bardzo znana na Bliskim Wschodzie. Miedziany wąż później poprzez kulturę grecką wszedł na stałe do kultury świata. I dzisiaj, kiedy na przykład przejeżdża karetka pogotowia, widzicie na niej węża. Albo kiedy przechodzicie pod farmacją, pod apteką, to na aptece jest taki wizerunek węża. To właśnie ten miedziany wąż z Pisma Świętego. Więc jutro, jak będziesz sobie szedł ulicą i będzie przejeżdżała karetka, to przypomnisz sobie tą dzisiejszą Ewangelię. Dlaczego Jezus właśnie mówi o wężu z miedzi w kontekście właśnie zbawienia i wyzwolenia? Dlatego, że tak można sobie łatwo wyobrazić, że rzeczywiście zobaczcie, jak ci Izraeliści pokąsani przez węże przeżywali dwie kwestie życiowo ważne. Jedna to była ta, że no, ugryzł mnie wąż, niedługo umrę. Druga jest ratunek.
I teraz zobaczcie, jak mało trzeba, żeby przeżyć, żeby być uzdrowionym. Bo w gruncie rzeczy trzeba tylko przejść tych ileś tam set metrów czy kilometrów, żeby dojść do tej oazy właśnie, w której jest wywyższony właśnie wąż z miedzi, wąż Nehusztan. I potem, to znaczy w gruncie rzeczy najważniejszy jest ten pierwszy krok wiary. Uwierzyć, że jest rozwiązanie dla mojego problemu śmierci. I w związku z tym Jezus mówi właśnie to, że trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Wiara nie jest czymś, co jest zbiorem jakichś prawd, ideologii też, owszem, ale najważniejszy w wierze jest ten pierwszy i zasadniczy krok. Uwierzyć, że Bóg, który mnie kocha, ma rozwiązanie dla moich problemów lepsze niż ja. Że Bóg posłał kogoś, kto jest rozwiązaniem dla mojego życia, dla moich problemów małżeńskich, dla moich trudności w pracy, dla moich problemów z otwarciem się wobec innych ludzi, dla sytuacji, których nie rozumiem, dla tych sytuacji, które powodują moje cierpienie, jest posłany ktoś, kto ma rozwiązanie. I tym kimś jest Jezus Chrystus. I to jest ten pierwszy krok, najważniejszy we wszystkim. Uwierzyć, że Jezus Chrystus został posłany od kochającego mnie Ojca do mojego życia. I teraz, jeżeli ja wierzę, że Jezus Chrystus jest rozwiązaniem dla problemów mojego grzechu, który się powtarza, dla problemów mojego charakteru, dla problemów mojego zdrowia, dla problemów z moimi dziećmi i zwracam się do Niego, wierząc właśnie w to, to wtedy mogę być uzdrowiony. I te rzeczy, o których słyszałem z Pisma Świętego, one się realizują w moim życiu. Moi drodzy, zdumiewa ta pewność i bezwarunkowość Jezusa, który mówi, każdy, kto w Niego wierzy, będzie miał życie wieczne. Każdy. To znaczy, nieważne, czy jesteś młody, czy stary, czy mądry, czy jak dzisiaj rano oświadczyła twoja żona, masz opóźniony zespół Downa, czy masz dobrą pracę, czy taką sobie. Nieważne. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne.
Ta świadomość była bardzo ważna w pierwszym chrześcijaństwie i jest też ważna dla nas. Wierzysz, że Jezus Chrystus jest rozwiązaniem Twoich problemów? Gratulacje! Już nie ma dla Ciebie potępienia i już nie ma takiej możliwości, żebyś nie otrzymał w Nim zbawienia. Bo grzech to nie jest tak, jak czasem człowiek myśli, że to jest coś, co mnie zrealizuje, co da mi szczęście. Grzech jest trochę jak pocałunek anioła śmierci, który jest piękny. I dlatego grzech na początku daje pewną przyjemność, ale potem ten jad grzechu, jad śmierci niszczy nasze życie. I sami wiemy, jak po prostu, jakie są konsekwencje tego, że upadamy w jakiś grzech. Przez jakiś czas jesteśmy zadowoleni, niestety krótki, a potem doświadczamy po prostu zniszczenia wewnętrznego i mało tego, nieraz konsekwencje naszych grzechów spadają też na innych. Jeśli masz chociaż odrobinę takiej miłości, tej miłości bezwarunkowej, która jest gotowa oddawać swoje życie, darować siebie, by być darem, błogosławieństwem dla drugiej osoby, tak by ona mogła dojrzewać, by mogła mieć życie, no to Ci gratuluję. Dlatego, że to też da owoce, przyniesie plon w Twoim życiu. Tak jak to ziarno pszenicy, tak Ty będziesz doświadczał tego, że życia wiecznego, które się nie kończy.